Co się stało z Albanią?
Albania wielu osobom kojarzy się dziś z wakacyjnym rajem. Jednak niewiele osób zdaje sobie sprawę, jak mało ten obraz ma wspólnego z prawdą. Jeszcze trzy dekady temu Albania była najbardziej zamkniętym krajem Europy. Za spokojnym krajobrazem krył się system paranoi, który przez czterdzieści lat trzymał cały naród w strachu. To była architektura paranoi jednego człowieka, Envera Hoxhy, który zmienił Albanię w wielkie więzienie pod gołym niebem. I choć dziś Albania z wierzchu wygląda normalnie, skutki tego systemu nadal są tam obecne. Aby zrozumieć, jak do tego doszło, trzeba cofnąć się do momentu, gdy państwo praktycznie przestało istnieć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Albania została zajęta przez Włochy bez większego oporu. Po upadku Mussoliniego władzę przejęli Niemcy. Pięć lat okupacji zostawiło kraj w stanie głębokiej destabilizacji. Zniszczona infrastruktura, brak instytucji, władzy, państwo w rozsypce. I właśnie w tę pustkę wszedł człowiek, który odmienił historię Albanii na pokolenia, enver Hoxha. Nie wyróżniał się ani doświadczeniem, ani autorytetem. Jedyną rzeczą, jaką miał opanowaną do perfekcji, była bezwzględna eliminacja każdego konkurenta. Gdy Niemcy opuszczali Bałkany, walczące frakcje próbowały przejąć kontrolę nad krajem, a oddziały Hodży skupiły się na likwidowaniu rywali. W krótkim czasie doprowadził on do sytuacji, w której nie pozostał nikt, kto mógłby go zatrzymać. To właśnie wtedy narodził się fundament nowego systemu. Przekonanie, że Albania przetrwa tylko wtedy, gdy będzie absolutnie samodzielna i odcięta od wszystkich. Podczas gdy Europa odbudowywała gospodarki i tworzyła pierwsze struktury współpracy międzynarodowej, Albania zaczynała proces odwrotny. Zamykała granice, ograniczała kontakty, niszczyła każdą formę niezależności, a w końcu odcinała się nawet od własnych sojuszników. Hoxha zrozumiał, że strach jest najtańszą i najskuteczniejszą formą kontroli. I właśnie na strachu zbudował państwo, które przez następne czterdzieści lat miało żyć w przekonaniu, że każdy kontakt ze światem jest zagrożeniem. Kiedy Hoxha umocnił swoją władzę, Albania nie stała się zwykłym państwem komunistycznym. Stała się projektem ideologicznym, który wyrastał nie z ekonomii ani polityki, ale z jednego uczucia – paranoicznego lęku przed światem. Początkowo Albania była jednym z najwierniejszych sojuszników Związku Radzieckiego. Hoxha kopiował niemal wszystko, od gospodarki centralnie planowanej po represje i czystki. Ale gdy Chruszczow w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku potępił stalinizm i zaczął rozmowę z Zachodem, Hoxha uznał to za zdradę. Albania odcięła się od Moskwy. A wtedy został jej już tylko jeden sojusznik – Chiny Mao Zedonga.
Przez chwilę wydawało się, że sojusz dwóch skrajnie izolowanych reżimów może przetrwać, ale gdy Chiny w latach siedemdziesiątych zaczęły nieśmiało otwierać się na świat, Hoxha ponownie zobaczył w tym zamach na czystość socjalizmu. I wtedy podjął decyzję, która przesądziła o losie całego kraju. Albania będzie sama, całkowicie bez sojuszników. To była oficjalna polityka państwa. Kraj liczący trzy miliony ludzi ogłosił, że przetrwa bez kogokolwiek, bo cały świat, zarówno kapitalistyczny, jak i komunistyczny, czyha na jego zniszczenie. Wrogami stali się wszyscy. W albańskich szkołach dzieci uczono, że Albania jest jedyną prawdziwą twierdzą socjalizmu. Cała reszta świata to zdrajcy.
Ludowa Republika Albanii stała się czynnikiem pokoju i dobrobytu na Bałkanach i po drugiej stronie Adriatyku, co odzwierciedla przewagę systemu socjalistycznego nad kapitalistycznym. Stanowimy solidną przeszkodę wobec agresywnych planów amerykańskiego imperializmu w tej części świata. Wrogowie partii i naszego narodu, imperialiści i rewizjoniści, nienawidzą nas. Zazdroszczą faktu, że nasz kraj ma kluczowe położenie strategiczne, a także wielkie bogactwa. Wściekają się, gdy widzą, że za ich liniami znajduje się mały, lecz bohaterski naród, który walczy z odwagą, by bronić swojej wolności i niepodległości oraz by z powodzeniem budować socjalizm.
Każdy element życia, od pracy w fabryce po rozmowę w domu, podporządkowany był przekonaniu, że zachodnie idee, zachodnia kultura, zachodnie ubrania, zachodnia muzyka, wszystko to jest zagrożeniem. Za słuchanie radia z Włoch groziło więzienie, za posiadanie zagranicznej książki obóz pracy, a za obraz namalowany w zbyt nowoczesnym stylu oskarżenie o zachodnią dekadencję. I to właśnie z tej paranoi narodziło się najbardziej absurdalne przedsięwzięcie w historii Europy. Paranoja Hodży nie kończyła się na słowach, hasłach czy szkolnych podręcznikach. W Albanii strach miał swój kształt i materiał, a był nim beton. To, co w Europie nie ma odpowiednika, a na świecie można porównać tylko z Koreą Północną, narodziło się w latach siedemdziesiątych. Program budowy stu siedemdziesięciu tysięcy bunkrów. Nie kilkuset, nie kilku tysięcy, ale stu siedemdziesięciu tysięcy. I nie tylko wzdłuż granic, ale dosłownie wszędzie. Hoxha wierzył, że Albania w każdej chwili może zostać zaatakowana przez NATO, Jugosławię, Grecję, U S A, a nawet przez byłych sojuszników z bloku wschodniego. A ponieważ wszyscy są wrogami, cały kraj miał zostać przekształcony w twierdzę. I stało się to w sposób, który wymyka się logice. Bunkry na plażach, bunkry nad rzekami, bunkry w górach, gdzie nie było nawet ścieżek, bunkry obok szkół, bloków i boisk.
W Albanii można było wyjść z domu, zrobić trzy kroki i dotknąć ściany schronu. Nie miało to żadnego sensu militarnego, jednak miało głęboki sens polityczny. Bunkier miał być ciągłym przypomnieniem, że zagrożenie jest wszędzie, a jedyną obroną jest władza. To był betonowy megafon, który każdego dnia mówił: świat chce cię zniszczyć, tylko partia cię ocali. Program pochłonął wszystko, do dziesięciu procent P K B rocznie. Lata pracy robotników, stal, cement i paliwo, których brakowało gdziekolwiek indziej. W kraju, gdzie brakowało chleba, budowano kolejne schrony. Dziś te konstrukcje są wszędzie, stoją jak pomniki absurdalnej polityki, rozsiane gęściej niż kościoły, szkoły czy przystanki autobusowe. Z drona Albania wygląda nie jak kraj, ale jak jedno wielkie stanowisko ogniowe, przygotowane do wojny, która nigdy nie nadeszła. I właśnie to jest najważniejsze. Bunkry nie miały chronić Albańczyków przed wrogiem, miały chronić władzę przed własnym narodem. W państwie, które oficjalnie miało być krajem równości, istniało miejsce, które temu zaprzeczało bardziej niż cokolwiek innego. Miejsce, którego zwykły Albańczyk nie mógł zobaczyć, nawet przechodząc obok. Blok, zamknięta dzielnica elity komunistycznej, serce luksusu ukryte w środku nędzy. Gdy tylko Hoxha przejął władzę, całe centrum Tirany zostało ogrodzone i wyłączone z życia publicznego. Mieszkańców wyrzucono, a obszar zamieniono w strefę dostępu tylko dla wybranych. Członków biura politycznego, generałów, ministrów i ludzi, którzy mieli trzymać system w całości. Zwykłemu obywatelowi nie wolno było tam wejść. W środku natomiast kwitło życie, którego reszta kraju nie potrafiła sobie nawet wyobrazić. Restauracje z importowanym mięsem i winem, bary z koniakiem i whisky z zachodu, sklepy pełne produktów, których istnienia społeczeństwo by nawet nie podejrzewało. To była równoległa Albania, państwo w państwie. W bloku stały rzędy błyszczących Mercedesów, które władza importowała z tego samego zachodu, który oficjalnie chciał zniszczyć Albanię. W reszcie kraju ludzie mieszkali po pięć siedem osób w jednym pokoju. W bloku żyło się w willach, po cichu zaopatrzonych w zachodnie dobra. Ale blok nie był tylko enklawą bogactwa, był także centrum strachu. W świecie, w którym czystki mogły spaść na każdego, nawet na najbliższych współpracowników. I właśnie tu, między luksusem a paranoją, zaczyna się kolejny rozdział historii Albanii. System strachu, który przenikał społeczeństwo głębiej niż jakakolwiek instytucja.
Jednak aby utrzymać Albanię w całkowitej izolacji, sam beton nie wystarczał. Dlatego Hoxha zbudował coś znacznie potężniejszego niż armia, system strachu, który przenikał każdy aspekt życia. Najważniejszym narzędziem była tajna policja, Sigurimi. Oficjalnie mieli dbać o bezpieczeństwo państwa. Nieoficjalnie kontrolowali całe społeczeństwo. W Albanii naprawdę wierzono, że wrogowie czają się wszędzie, a najmniejsze odstępstwo od socjalizmu może oznaczać zdradę. To był kraj, w którym nie trzeba było nic zrobić, żeby stać się podejrzanym. Wystarczyło, że ktoś pomyślał, że jesteś zbyt pewny siebie. Najbardziej symboliczny był los Mehmeta Shehu, człowieka numer dwa w państwie. Przez trzy dekady był lojalnym wykonawcą rozkazów Hodży, jednym z architektów systemu. A jednak został zniszczony z powodu miłości jego syna do dziewczyny z nieodpowiedniej rodziny. Oficjalnie ogłoszono, że Shehu był szpiegiem C I A, K G B i jugosłowiańskiego wywiadu jednocześnie. To brzmi absurdalnie i dokładnie o to chodziło. Celem nie była prawda, celem był strach. A tam, gdzie kończyły się donosy, zaczynały się obozy, kopalnie, kamieniołomy, praca po dwanaście godzin dziennie. W całym kraju nikt nie był bezpieczny, nie istniała żadna zasada. W Albanii możesz być wolny w poniedziałek, a we wtorek w celi. To właśnie dlatego system trwał tak długo. Dzięki temu, że ludzie bali się nawet myśleć inaczej. Ale nawet terror ma swoje granice i kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku umiera Enver Hoxha, Albania niespodziewanie wpada w chaos, którego nie zatrzymał już nikt. Po czterech dekadach rządów człowieka, który kontrolował każdy oddech kraju, system stanął przed największym testem. Przez siedem dni Albania wyglądała jak scena z politycznego teatru. Kamery pokazywały każdą łzę z taką precyzją, jakby reżyserował to filmowiec z Pjongjangu. Każdy łzawy dźwięk miał wyglądać jak spontaniczny wybuch miłości do wodza. Ale prawda była inna. Ludzie nie płakali z tęsknoty, tylko ze strachu. W kraju, w którym donosicielstwo było codziennością, każdy bał się, że jeśli nie będzie wyglądał wystarczająco smutno, Sigurimi wyciągnie konsekwencje. I to jest najważniejszy obraz Albanii tamtych czasów. Nawet po śmierci dyktatora ludzie się go bali. To był moment, w którym na chwilę odsłoniła się goła prawda. Cała potęga systemu nie opierała się na ideologii, tylko na terrorze. I właśnie dlatego po śmierci Hodży system zaczął się kruszyć. Nie miał wodza, którego bali się wszyscy.
Świat dookoła Albanii zaczął się zmieniać szybciej, niż Tirana była w stanie to zrozumieć. A to, co wydarzy się kilka lat później, stanie się jednym z najbardziej spektakularnych upadków państwa w Europie po drugiej wojnie światowej. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Albania w końcu otworzyła się na świat, nie nastąpił wielki wybuch wolności, którego spodziewał się Zachód. System nie runął z hukiem, on po prostu rozsypał się. Przez czterdzieści lat istniał tylko dzięki jednemu człowiekowi. Nie było instytucji, które mogłyby go zastąpić. Gdy zniknął strach, zniknęło wszystko. Ludzie, którzy całe życie słyszeli, że Zachód jest biedny, skorumpowany i żeruje na słabych, nagle zobaczyli w telewizji Włochy, Grecję, Niemcy, kolorowe sklepy, samochody. To był kulturowy szok, który w wielu rodzinach złamał zaufanie do państwa. To był dopiero początek. W połowie lat dziewięćdziesiątych Albania stała się europejskim dzikim zachodem. Rząd, pozbawiony doświadczenia i kontroli, pozwolił działać setkom firm inwestycyjnych, które obiecywały dwieście lub trzysta procent zysku rocznie. W normalnym kraju nikt by na to nie poszedł, ale Albania nie była normalna. Nie istniała edukacja finansowa, więc ludzie inwestowali wszystko. A gdy piramidy upadły, runął cały kraj. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku państwo przestało funkcjonować. Magazyny wojskowe zostały splądrowane, karabiny maszynowe trafiły w ręce zwykłych ludzi. Mafia przejęła kontrolę nad portami. Lokalne bandy rządziły całymi miastami. Na ulicach były strzelaniny. Władza nie kontrolowała już niczego. Ponad pół miliona Albańczyków uciekło do Włoch łodziami, tworząc największą falę migracji w Europie po upadku Jugosławii. Na tle stabilizującej się Polski, Czech czy Węgier, Albania wyglądała jak kraj ogarnięty wojną domową. I to nie dlatego, że została zaatakowana, tylko dlatego, że przez czterdzieści lat nie pozwolono jej urosnąć, rozwinąć się i stworzyć normalnych struktur. Hoxha obiecywał, że jego system obroni Albanię przed chaosem świata. Tymczasem to właśnie jego system wprowadził Albanię w największy chaos w jej historii. Upadek komunizmu nie zakończył problemów Albanii, w pewnym sensie dopiero je uruchomił. Przez dziesięciolecia system Hodży trzymał ludzi w zamknięciu, a gdy drzwi się otworzyły, nastąpiło zjawisko, które będzie kształtować Albanię aż do dzisiaj. Masowa emigracja całych pokoleń. Najpierw uciekali ci, którzy chcieli po prostu przetrwać, potem ci, którzy chcieli lepszego życia, a w końcu ci, którzy nie widzieli żadnej przyszłości w kraju, który startował z poziomu poniżej zera. W latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych Albania stała się jednym z najbardziej wyludniających się państw Europy. Według szacunków O N Z ponad jedna trzecia wszystkich Albańczyków żyje dziś poza krajem, We Włoszech, Grecji, Niemczech, Szwajcarii, a nawet w U S A. Państwo po latach izolacji nie potrafiło zaoferować niczego. Nie było stabilnych instytucji, nie było zaufania do władzy, nie było gospodarki, a korupcja stała się sposobem funkcjonowania państwa. Dziś Albania sprzedaje się światu jako wakacyjny raj, ale gdy odsunąć tę warstwę pocztówkowego krajobrazu, widać kraj, którego historia jest znacznie cięższa niż beton, z którego zbudowano jego bunkry. Przez czterdzieści lat Albania była europejską Koreą Północną. W tym kraju walutą był strach. To on decydował o losie całych rodzin. A kiedy system upadł, okazało się, że nie da się go po prostu wymazać. I właśnie dlatego bunkry stoją tam do dziś. sto siedemdziesiąt tysięcy betonowych kapsuł rozsianych po plażach, górach, miastach i wsiach. Albania próbuje pisać nową historię, wolną, otwartą, europejską. Ale blizny tamtego systemu są nadal widoczne. Ta lekcja dobitnie pokazuje, jak autorytaryzm potrafi zniszczyć kraj szybciej niż ktokolwiek się spodziewa. Jednak nie zawsze musi to tak wyglądać. Historia zna też przypadki przywódców, którzy, mimo twardej ręki, naprawdę próbowali budować dobrobyt swoich obywateli. Jednym z nich był Muammar Kaddafi. A więcej o tym, jak wyglądała Libia pod jego rządami, zobaczysz w filmie, który właśnie wyświetla się na ekranie.